Film jest fanowską produkcją non-profit. Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball G T oraz Dragon Ball Super są własnością Funimation, Toei Animation, Shueisha i Akiry Toriyamy. Zachęcamy do kupna oryginału.
Rozumiem. Zawiedliście mnie, moje ornamenty. Ale nie ma powodu do obaw. Wkrótce cały świat pojmie prawdziwe znaczenie świąt.
Nie na naszej warcie!
Świetnie! Jesteś na czas! Witajcie w moim warsztacie, Gwieździe Śmiercielejemskiej.
Chwila, warsztat? W sensie jak warsztat Mikołaja?
Tak, mój warsztat.
Mikołaj! Tato, to on chce zniszczyć święta. Ale, ale to znaczy, że musi być zły.
Ja tutaj mam listę. Ja uznaję co dobre i złe. I wy wszyscy jesteście na liście niegrzecznych dzieci. Piccolo, chciałeś zniewolić całą planetę.
Głównie grzechy ojca.
Trunks, kompletnie zdestabilizowałeś kontinuum czasoprzestrzenne przez swoją bezmyślną podróż w czasie.
Co za bzdury!
Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Z kontinuum wszystko jest w porządku.
I ty, Vegeta. Jezu Chryste, ja po prostu... Wow. Nie starczy nam dnia, ale może najpierw zaczniemy od dziury, którą zrobiłeś w moich saniach.
Ha! Czyli trafiłem!
I ty...
Ehm...
Twoja nieprzerwana żądza walki postawiła w niebezpieczeństwie nie tylko twoją rodzinę, ale i całą planetę. Wiele, wiele dziesiątek razy jesteś zagrożeniem dla całego wszechświata!
Co? To bzdura. Jak ja mógłbym być zagrożeniem dla całego wszechświata?
Zaraz, a co ze mną?
Ty akurat jesteś na liście grzecznych. Wesołych świąt, Gohan!
O, wow! Dziękuję, Mikołaju! Ciekawe, co jest w środku. O, to Moby Dick. <gasps> Po francusku! Merci beaucoup, Père Noël!
Ale reszta z was i ta planeta nie do ocalenia. Jedynym prezentem dla was będzie...
Final Flash! Mango! Wesołe święta dla Vegety!
Vegeta, nie!
Vegeta tak!
Okej, to uratowaliśmy te święta. Znowu.
Nie! Wszystko zniszczone. Zabiliśmy Mikołaja!
Głupcy! Nie da się zabić Mikołaja!
Wiedziałem!
Książę wszystkich Saiyan, ja, Gwiazdor, sprawię, że twoja krew skrzepnie jak ogień!
A, ogień, jak w tej kolędzie. O święta no!
To, co zniszczyliście, było zaledwie skorupą mojej świątecznej ewolucji. Widzicie, Saiyanie? Nie macie już do czynienia ze zwykłym dziadkiem Mrozem.
O mój Boże, to super święty!
I jestem ponurym, starym elfem.
Zjedz swoje ciastka z mlekiem w piekle! Ja! Jupika jej! Skurwysynu!
Ty lepiej uważaj.
Um.
I opanuj się.
Uuu, to moja nuta!
Przestań wariować, bo zaraz umrzesz.
Nie podoba mi się ta wersja.
Pan Mikołaj ubije cię. Kalimgan!
Co kurwa?
Ognia!
E?
Czemu nie odleciałeś?
To ostatnie, czego się spodziewał.
Wesołych świąt, tato.
Mam cię, synu!
Co to za dziecko, które śpi na kolanach Mikołaja i krwawi?
Coś nie czuję tutaj tej słynnej miłości do bliźniego.
Cała miłość mi się skończyła, ale masz za to trochę cierpienia.
Mam już dość tego świątecznego pierdol...
Panie Piccolo! Zaraz spiorę tego świątecznego!
O nie! Są obijani w rytmie param pam pam pam! Myśl, Goku, jak ocalić święta? Już mam! Hej, ludzie! Odkryłem jego słabość!
Ho, ho, ho.
Widzisz, Mikołaju, w święta nie chodzi o prezenty! Nie chodzi nawet o pysznego karpia! Ani o nieznośnie wpadającą w ucho muzykę! A przede wszystkim nie chodzi w nich o ciebie! A!
Głupcy, zmiażdżę waszego świątecznego ducha i wyślę ten niegrzeczny świat prosto w otchłań.
Goku ma rację! Święta chodzi o więź, która nas łączy!
Chodzi o przyjaciół!
O rodzinę!
I zabijanie Mikołaja!
I to jest prawdziwe znaczenie świąt! O, hej ludzie!
Hej! Goku, Gohan, Vegeta, Piccolo i Trunks!
Gohan, gdzie żeście byli?
My poszliśmy zobaczyć Mikołaja.
O!
I go zabiliśmy!
O!
Ha! To musiał być widok! To kto chce irkoniak?
U, ja!
Szczerze, to najlepsze święta, jakie miałem.
A żebyś wiedział, prawdziwe sajańskie święta!
Wiecie, pewnie sporo osób zmarło przez ten smog.
Zażyczymy ich z powrotem. Jutro!
Tak! Dzień pakowania!
A, mój napój!
Wesołych świąt! I życzę wszystkim świetnej walki!